Cześć, witam wszystkich. Moi drodzy, jak zawsze na początku zapraszam do sklepu s numizmatyka kropka p l, internetowy sklep dla kolekcjonerów. Zapraszam bardzo gorąco na zakupy. Link do sklepu znajdziecie w opisie pod filmem oraz kod rabatowy w wysokości dziesięć procent. Na, przy zakupach go wpisujecie. Kod brzmi Rostek dwa tysiące dwadzieścia cztery. Ten kod jest ważny do końca roku i jest wielokrotnego użytku. I to będzie w sumie na tyle.
Dzisiaj będę omawiał, moi drodzy, złotówkę z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku. A jak zawsze zaczniemy od opisania monety. A więc waga jest to dwa dwanaście grama, średnica dwadzieścia pięć milimetrów. Moneta jest wykonana z alupolonu. Alupolon jest to odmiana, można powiedzieć, aluminium. Randbok, obrzeże ząbkowane, stempel zwykły, moneta obiegowa. Projektantami monety byli trzej panowie. Awers zaprojektował Andrej Peter, a rewers zaprojektował Józef Koreń i Anton Ham. Nakład złotówki z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku jest to sześć milionów szesnaście tysięcy sztuk. Opiszmy sobie szybko awers. Moi drodzy, jak widzimy, w centralnym punkcie umieszczono godło orła bez korony, ówczesne godło P R L. Poniżej mamy rok bicia, dwa przerywniki w formie kropek. Pod łapą orła znajduje się znak Mennicy Warszawskiej, herb Kościesza. W otoku mamy Polska Rzeczpospolita Ludowa oraz ozdobne pół perełki. Na rewersie, jak widzimy, mamy cyfrę jeden, skrót nazwy nominału od słowa złoty, zły. Łuk laurowy przywiązany, przepasany wstęgą lub wstążką. No i tu również przy obrzeżu znajduje się, znajdują się ozdobne półperełki. Moi drodzy, przejdziemy sobie do Allegro i moi drodzy, jak już widzicie, błąd, bo widzicie już to pięciogroszówki, mimo to, że ja mam wpisane w filtrze jeden złoty i słownie też wpisałem jeden złoty siedemdziesiąty rok, wyskakują mi monety niepowiązane No i jak widzicie, zestaw jakiś pięciogroszówek, ponownie zestaw pięciogroszówek. No i pierwsza złotówka z siedemdziesiątego roku za czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt pięć. Czy warto by ją kupić? No najwyższe punkty są już wytarte, moi drodzy. Naprawdę. I widzicie, włączył mi się, włączył mi się, yy, muszę głos wyłączyć. O, przepraszam za to. Yy, no i jak widzicie, no, no nie warto. Lepiej sobie dołożyć trochę pieniędzy i kupić sobie już menniczą monetę lub przynajmniej ten stan minus jeden. Bo ta moneta, jak widzicie, w stanach tragedia plus dwadzieścia pięć złotych, tutaj dwadzieścia, osiemnaście, piętnaście. Tu już jest chyba trupek. Zobaczmy sobie trupek, chrupek. No, nie dałbym nawet złotówki już za to. Nawet dziesięć groszy bym nie dał. Tutaj z obiegu za siedem osiemdziesiąt pięć i najdroższa jaka jest aktualnie na Allegro za pięćdziesiąt dwa złote. Nie będziemy wchodzić i oglądać. Także moi drodzy, moneta ogólnie z dość sporym nakładem, bo sześć milionów to nie jest mało. No ale jak widać na Allegro do ręki sobie jej nie kupicie. Najczęściej moneta w sprzedaży występuje w sprzedaży, w licytacji na OneBid, także tam by warto sobie było, e, tą monetę poszukać. Przejdziemy sobie, moi drodzy, teraz do OneBid. Będą dwie pozycje nieogradowane i jedna w gradingu. I moi drodzy, jak Wam się teraz wyświetla pozycja z OneBid, jeden złoty z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku, Warszawa, stan zachowania jeden, naprawdę piękny egzemplarz. Cena wywoławcza było to trzydzieści sześć złotych, a moneta sprzedała się za dwieście sześćdziesiąt dziewięć złotych. Także dość spory pieniądz. Bogdan trochę taniej w Łodzi kupił. Także super. Teraz przejdziemy sobie do Michała Niemczyka i moi drodzy, jak Wam się teraz wyświetla jeden złoty z siedemdziesiątego roku z dopiskiem wyśmienite. Moneta została sprzedana w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim w listopadzie. Cena wywoławcza była od złotówki, a moneta sprzedała się, moi drodzy, jak teraz Wam się wyświetla, za pięćset pięćdziesiąt trzy złote. Także naprawdę sporo, e, pieniędzy trzeba było wyłożyć wtedy za tą monetę. No i przejdziemy sobie do ostatniej pozycji. O, pozycja w gradingu. I moi drodzy, jak Wam się teraz wyświetla, jeden złoty z siedemdziesiątego roku, N G C M S sześćdziesiąt siedem, rzadszy rocznik.
Z dopiskiem, że jest to druga najwyższa nota. Najwyższą ma bodajże dwa egzemplarze z M S M sześćdziesiąt osiem, ale naprawdę bardzo piękny egzemplarz, sześćdziesiąt M S sześćdziesiąt siedem. Cena wywoławcza za tę monetę, moi drodzy, było to sto pięćdziesiąt złotych, a moneta sprzedała się za sześćset złotych. Także jak widzicie, za kawałek takiego moniaka z aluminium, z alupolonu tak naprawdę, można dostać dość sporo pieniędzy, no ale moneta no, musi być w stanie naprawdę wyśmienitym. Ok, moi drodzy, dziękuję za obejrzenie materiału. Oczywiście na koniec chciałbym zaprosić osoby, które oglądają moje filmy, a jeszcze nie subskrybują. Zapraszam do subskrypcji. Jest Was dalej ponad siedemdziesiąt procent. Miło by było, gdyby <laughs> część z Was zasubskrybowała mój kanał, także zapraszam do subskrypcji. A obecnym moim subskrybentom dziękuję za komentarze, lajki, dyslajki, za Wasze subskrypcje. Dziękuję moim wspierającym mój kanał na YouTube. Doszło, doszła nowa osoba. Dziękuję Ci, Mariusz, za wsparcie kanału. Oraz, moi drodzy, dziękuję moim patronom, gdzie też doszły dwie osoby na Patronite. Także mam siedem osób, które wspierają mój kanał przez YouTube i siedem osób na Patronite. Także dziękuję, moi drodzy. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.